Cześć, dzień dobry. Witam Cię bardzo serdecznie na moim kanale Wybieram Relacje. Ja nazywam się Agnieszka Koluch i od dwa tysiące szesnastego roku wspieram rodziców i opiekunów, w zasadzie wszystkich, którym, dla których ważne są relacje z dziećmi, w budowaniu właśnie dobrych relacji z tymi najmniejszymi członkami naszych rodzin czy naszych społeczności. I w dzisiejszym odcinku chciałabym opowiedzieć Tobie o tym, jak wybrać najlepsze miejsce dla Twojego dziecka. Być może jesteś akurat teraz na takim etapie wybierania, zastanawiania się, do jakiego przedszkola czy do jakiej szkoły posłać swoje dziecko. I mam nadzieję, że w tym filmie znajdziesz dla siebie kilka wartościowych inspiracji. Wiem oczywiście też, że nie każdy z nas ma w ogóle taki wybór. Osoby, które mieszkają w mniejszych, szczególnie miejscowościach, czasami po prostu mają jedno miejsce, które jest w ich jakby zasięgu, żeby dziecko do takiego miejsca posłać. Osoby żyjące w większych miastach, również takie, które mają wyższy status ekonomiczny, mogą sobie pozwolić na ten większy wybór, ponieważ mogą rozważyć także placówki prywatne. Natomiast jakakolwiek nie jest Twoja sytuacja, to zachęcam Cię do tego, żebyś wysłuchała tego odcinka, ponieważ być może znajdziesz w nim coś, co również jakby Ciebie ukoi, nawet jeżeli Ty nie masz tego wyboru, nawet jeżeli właśnie po prostu jest jedna placówka, do której to dziecko swoje możesz posłać. Ja postanowiłam nagrać o tym film, ponieważ bardzo wielu rodziców zgłasza się do mnie właśnie z takim pytaniem, z takimi wahaniami, z takimi dylematami. I ostatecznie będzie to film jakby nie tylko o placówkach, ponieważ gdy zaczęłam głębiej się zastanawiać nad tym, to przyszło do mnie, że ten dylemat związany jest nie tylko jakby z samymi właśnie placówkami, czy w ogóle samymi osobami, którym oddajemy nasze dzieci pod opiekę, ale jest on też szerszy. Także mam nadzieję, że znajdziesz w nim coś wartościowego dla siebie. Teraz od czego chciałabym zacząć? Po pierwsze, zastanów się, co tobą kieruje, kiedy ty w ogóle myślisz o tym wyborze, czyli jaka jest twoja intencja, na co ty kładziesz nacisk, kiedy zastanawiasz się, do jakiego miejsca to dziecko posłać. Ponieważ ja dzisiaj obserwuję taki trend, że bardzo wielu rodziców głównie zastanawia się nad tym, w jakim miejscu to ich dziecko będzie tak jak najlepiej zaopiekowane pod wieloma względami. I bardzo często pierwsza rzecz, która przychodzi nam do głowy, kiedy myślimy o tym zaopiekowaniu, to jest to, że cudownie by było, gdyby placówka miała jakby takie samo podejście do wychowania, w ogóle do budowania relacji, jakie my mamy. I jako że ja akurat pracuję w podejściu Family Lab, bazującym na Jesperze Juulu i też troszeczkę okraszam to pewnymi założeniami zaczerpniętymi z Porozumienia bez przemocy, no to też bardzo wielu rodziców, którzy do mnie trafiają, to są właśnie rodzice, którzy wychowują swoje dzieci w takim duchu i też oni wtedy często mają taki pomysł, że jeżeli placówka będzie również właśnie w takim podejściu pracowała, to będzie to jakby dla ich dziecka najlepsze i oni pod takim kątem gdzieś tej placówki szukają. Jednak chciałabym tutaj zaznaczyć, że to, że placówka opisuje siebie jako taką, która opiera się na takich czy innych metodach, niestety jeszcze nic nie gwarantuje. I dlaczego tak jest? Jest tak dlatego, że żeby naprawdę emanować takimi wartościami, które pochodzą z tych podejść, czyli na przykład taką wartością jak autentyczność, czy równa godność, czy odpowiedzialność osobista, to bardzo często, nie zawsze, ale bardzo często jednak potrzebujemy takiego wieloletniego procesu rozwoju osobistego. Są osoby, które tego nie potrzebują, które tak naprawdę niejako intuicyjnie po prostu mają te wartości w sobie i to jest cudowne. Natomiast wielokrotnie jednak potrzebujemy przejść jakąś drogę, żeby być w takim miejscu, żeby naprawdę tymi wartościami emanować. A bardzo często jest tak, że w takich placówkach, które opisują siebie jako wykorzystujące dane podejścia, pracują takie osoby, które mają za sobą nie wieloletni proces, tylko na przykład kilka weekendowych szkoleń, co tak naprawdę nie daje takiej bazy, by naprawdę na takim głębokim poziomie emanować tymi jakościami. I czy to jest źle, czy to negatywnie wpływa na nasze dzieci? Ja uważam, że nie, że nie ma nic złego w tym, że ktoś nie jest zaznajomiony z jakimś podejściem. Tutaj akurat myślę, że to nie jest żadna przeszkoda. Natomiast problem pojawia się wtedy, kiedy zanim ktoś jest na to gotowy, to oczekuje się od niego, żeby jednak jakimś podejściem się w jakiś sposób posługiwał czy prezentował je. I dlaczego to jest problem? Ponieważ zanim staniemy się w czymś biegli, w czymś, co jest dla nas nowe, w czymś, co dopiero poznajemy, to potrzebujemy na to z takiego punktu widzenia rozwoju naszego mózgowego, potrzebujemy około dwóch lat, żeby wejść jakby zupełnie w inne postrzeganie, w inny język, którym się posługujemy. To nie dzieje się tak na pstryknięcie palcem. Natomiast zdarza się, i ja to słyszę od osób które pracowały w takich placówkach, czy też od rodziców, które posyłały swoje dzieci do różnorakich placówek, że kadra w takich miejscach czasami jest zachęcona do tego, żeby na przykład zrezygnować z posługiwania się swoimi dotychczasowymi zwrotami, narzędziami czy taktykami, czyli dostaje taki mniej lub bardziej świadomy zakaz na korzystanie z tego, co znało wcześniej, natomiast nie ma jeszcze w sobie osadzonych innych strategii, ponieważ to jest za wcześnie. I bardzo trudno jest wtedy mówić o autentyczności takich dorosłych. Bardzo trudno jest też mówić o tym, żeby tacy dorośli byli w stanie przywódczo zachowywać się wobec tych dzieci, ponieważ trochę mają wytrącone z ręki te rzeczy, które, na których być może bazowali dotychczas, które były dla nich jakoś intuicyjne, natomiast nie są jeszcze osadzeni w żadnych innych e, jakichś takich przyzwyczajeniach czy strategiach, więc są w takim etapie przejściowym i mnie się zapala taka lampka, jeżeli widzę, że w takiej placówce pracownicy mają takie jakby dosyć radykalne wytyczne co do tego właśnie, w jaki sposób oni mają się zachowywać. Jeżeli na taką kadrę narzuca się, żeby ona mówi, żeby te osoby mówiły w jakiś konkretny sposób do dzieci, żeby zrezygnowały z jakichś swoich pewnych przyzwyczajeń, to moim zdaniem to nie jest krok w dobrą stronę, ponieważ kiedy taki pracownik czuje się oceniany, czuje, że coś się na niego narzuca, to on musi zrezygnować ze swojej autentyczności i bardzo trudno jest mu być w postawie odpowiedzialności osobistej, czy właśnie też w przywództwie, które jest tak naprawdę najważniejszym ogniwem relacji dorosły-dziecko. A żeby dorosły mógł wejść w tą postawę przywódczą, to potrzebuje sporej dozy pewności siebie i zaufania do siebie, którego tak naprawdę żaden model, ani żadna koncepcja, żadna technika nie da takiej osobie. A nawet wręcz właśnie to wytrącenie pracownikowi z ręki tego, na czym on polegał dotychczas, tak? Na przykład ktoś dawał wcześniej pieczątki, a teraz słyszy, że nie może, to taka osoba może być zagubiona, bo ona nie wie jeszcze, jak robić to inaczej, nie wie jeszcze, jak robić to bez tego i może właśnie tą swoją pewność siebie stracić. I tu jeszcze parę słów chciałabym powiedzieć o przywództwie, że przywództwo tak naprawdę nie jest związane z żadną konkretną koncepcją, ponieważ ja poznałam bardzo wielu dorosłych, którzy właśnie opiekują się, gdzieś pracują z dziećmi, którzy nie, jakby nie posługują się żadną, żadnym konkretnym podejściem, a bardzo są właśnie przywódczy, ponieważ to dużo bardziej związane jest z naszą odpowiedzialnością osobistą, z tym, czy my ufamy sobie, czy my jakby czujemy, że to, co robimy, jest okej.
I tak naprawdę trudno jest to powiązać tak naprawdę z jakimś konkretnym modelem, z jakąś konkretną koncepcją. I więc zamiast tak naprawdę szukać placówki w oparciu o konkretną metodę, to ja, drogi rodzicu, dużo bardziej polecam Ci, żeby sprawdzić, czy w tej placówce, do której ma pójść Twoje dziecko, dorośli biorą za, za siebie odpowiedzialność, tak? I po czym możesz to poznać? Na przykład po tym, że ci dorośli nie przysłaniają się metodami czy koncepcjami. Oczywiście mogą opierać się na pewnych modelach, ale one wtedy stanowią jakieś uzupełnienie, jakiś aspekt pomocniczy, a nie taki generalny punkt odniesienia, ponieważ oczywiście jest wiele placówek stawiających w swoim sercu na przykład właśnie podejście Jespera Juula czy porozumienie bez przemocy, które są bardzo dobrymi miejscami wspierającymi, w których osoby pracujące naprawdę właśnie tą, tą postawę przywódczą jakby sobą prezentują. Ale są też takie miejsca, które tak jakby podpisują się tymi koncepcjami, ale tak naprawdę w praktyce tej równej godności, tej odpowiedzialności i tego przywództwa dorosłych jest tam niewiele. Szczególnie e, jakoś mi szczególnie bliskie jest podejście właśnie Jespera Juula, dla którego to przywództwo jest jedną z takich bardzo ważnych wartości, chociaż oczywiście wiem, że niektórzy mogą mieć taką tendencję do tego, żeby zabrać sobie z tego podejścia tylko to, co im pasuje, czyli na przykład aspekt równej godności czy autentyczności, ale już przywództwo może niekoniecznie. I tak naprawdę to jest ważne, tak? Tam, gdzie będzie królował chaos, tam, gdzie będzie właśnie taki brak granic, nawet wynikający z dobrych intencji, bo dorośli bardzo pragną zrozumieć dzieci, bardzo pragną odczytać ich potrzeby, na przykład właśnie posługując się e, różnymi założeniami zaczerpniętymi z porozumienia bez przemocy, może się okazać, że tak naprawdę brakuje właśnie tej odpowiedzialności dorosłych e, i tak naprawdę wcale to nie jest miejsce służące dziecku. Także nie polecam Tobie kierować się koncepcjami, bardziej polecam Tobie przyjrzeć się po prostu tym dorosłym. Takich odpowiedzialnych dorosłych poznasz po tym, że oni nie stawiają się pod każdym względem na równi z dziećmi, ponieważ właśnie czują w sobie to przywództwo i czują, że to za nimi dzieci mają podążać, a nie oni są jakby tutaj na równi z dziećmi, no bo wtedy w żaden sposób Nie mogą właśnie tych dzieci zaprosić do tego podążania za sobą, tak żeby one jakby były, były za nimi, żeby poszły za tym liderem, za tym przywódcą, no bo, no bo robi się taka równość, więc wtedy ten opiekun staje się taki, taki sam jak każde z dzieci i nie ma tej, i traci ten aspekt. Bardzo często jednak te osoby też lubią dzieci, ponieważ nie muszą się ich obawiać, bo wiedzą, że to oni właśnie mają tą swoją pewność w sobie i jakby na tyle mają zaufanie do tej swojej mocy i siły, że dziecięca siła nie jest dla nich absolutnie zagrożeniem, a wręcz przeciwnie, potrafią z niej wyłuskać same dobre cechy i kreatywność. Warto też przyjrzeć się, dlaczego, jeżeli tak jest, w ogóle nam rodzicom zależy na tym, żeby w placówce pracownicy byli przeszkoleni w danej metodzie, tak? Bo to jest też coś takiego, o czym właśnie często słyszę, że właśnie chcemy, żeby to było takie kompatybilne. I bardzo często z moich doświadczeń tak wynika, być może u Ciebie jest zupełnie inaczej. Ja natomiast spotykam się z tym często, że chcemy uchronić nasze dzieci przed tym, czego my doświadczyliśmy, czyli my pamiętamy przedszkole czy szkołę jako bardzo taką, takie, taką placówkę naruszającą nas, nasze granice, e, takie miejsce, w którym naprawdę doświadczyliśmy dużo jakichś urazów psychicznych. E, I teraz te placówki na przykład publiczne, które kojarzą nam się cały czas z tym, jak było kiedyś, cały czas możemy jakby mieć właśnie takie poczucie, że tam na pewno tak będzie. I w tym postrzeganiu też jest taki mały problem, czy coś, co może nas trochę na manowce zaprowadzić, bo to jest trochę tak, jakbyś kiedyś, powiedzmy, przewróciła się jako dziecko na schodach i powiedzmy, że faktycznie ten upadek skończył się jakimś poważnym urazem nóg i teraz masz takie przekonanie, masz taką chęć, żeby w ogóle twoje dziecko przypadkiem nigdy nie weszło na schody, bo wierzysz, że dzięki temu uchronisz je przed takim urazem. I ja się z tym zgadzam, że tak, bardzo wielu dzisiaj dorosłych ma, czy doznało pewnych traum psychicznych, urazów mniejszego lub większego kalibru wywołanych przez system szkolno-przedszkolny, tak, przez oceny, przez nieżyczliwych opiekunów, czy w ogóle przez inne różne tutaj systemowe zasady, ale to są te schody tak naprawdę. I nie każda ocena, nie każdy nieżyczliwy nauczyciel, czy w ogóle mechanizm systemowy skrzywdzi nasze dziecko. Nasze traumy tak naprawdę powstawały dlatego, że my w momencie doświadczania tych trudności nie mieliśmy nikogo, kto by nas słyszał, kto by nas widział, kto by nam dawał taką przestrzeń do tego i w ogóle wręcz zachęcał do tego, żebyśmy byli sobą, żebyśmy pokazywali, kim jesteśmy. Natomiast my często tutaj to mieszamy trochę i, i wydaje nam się, że Samo zdarzenie było traumatyzujące, a nie te okoliczności zdarzenia, czyli myślimy, że to schody są tą, tym czynnikiem wywołującym uraz, a nie te okoliczności, że akurat ktoś po prostu tak miał, że no jest wiele osób, które się przewróci na schodach, ale nie każda będzie miała poważny uraz nóg. I my wtedy możemy być przekonani, że to właśnie te oceny, że to ten nauczyciel, który mówił do nas w konkretny sposób, nas traumatyzował i wtedy możemy szukać takiej placówki, w której tego nie ma, tak? W której nie ma w ogóle ocen, w której nie będzie nauczycieli, którzy mm, mówią do dziecka w taki sposób, jak kiedyś mówiono. Czyli innymi słowy będziemy szukać miejsca, które nie ma schodów. E, a tak naprawdę te bolesne momenty, momenty frustracji, trudności, braku życzliwości, czy nawet odrzucenia, one same w sobie nie są traumatyzujące, tak jak schody, tak? Kiedy my ich doznajemy, mając przy boku kogoś, kto nas w tym widzi, kto jest obok, kto nam pomaga przez to przejść, to takie przeżycia wzmacniają, budują naszą odporność i my ich tak naprawdę potrzebujemy do właściwego rozwoju. Czyli innymi słowy, my potrzebujemy potknąć się na tych schodach, żeby widzieć potem, jak po nich w ogóle chodzić, tak? A nie unikać schodów, żeby uniknąć urazów, bo potknięcie nie równa się uraz. To nie jest to samo, tak? Więc wracając do wyboru placówki, ja nie polecam Tobie szukać takiej placówki, w której Twoje dziecko nigdy w żaden sposób nie zostanie jakoś naruszone, ponieważ ja w ogóle nie polecam Ci tak kierować życiem dziecka, żeby ono nigdy nie przeżywało frustracji, trudności, odrzucenia, braku życzliwości, ponieważ dzieci potrzebują doświadczyć takich rzeczy. I ja nie mówię tutaj absolutnie o chronieniu dziecka przed przemocą czy ciężkimi zaniedbaniami, tak? Ponieważ to jak najbardziej jest ważne i potrzebne, tak? Jeżeli na przykład w przedszkolu dziecko doświadcza czegoś takiego, że dzień w dzień stoi ktoś nad nim i każe mu zjeść wszystko, co jest w misce, żeby ono mogło odejść od stołu i ono musi jakby zjeść po prostu cokolwiek tam nie jest, albo jest sadzane na przykład na jakimś karnym krzesełku, kiedy źle się zachowa i ma na przykład trzylatka takie dziecko, jest przerażone, ale słyszy, że jest złym chłopczykiem albo niegrzeczną dziewczynką i ma teraz tutaj siedzieć, dopóki nie przyjdzie przeprosić i nie przemyśli swojego zachowania. I faktycznie to jest po prostu, nie wiem, jedyna forma w danej placówce radzenia sobie z tym, że trzylatek odbiegł w trakcie zajęć, no to to są pewnego rodzaju naruszenia i nie mówię tutaj już takiego, takie naruszenia, takie zaniedbania, przed którymi faktycznie warto dziecko chronić. Ale są też takie, które no, są tylko tym potknięciem się na schodach, tak? Takie jak to, że twoje dziecko dostanie jakiś stempelek od nauczycielki, a ty chciałabyś wychowywać bez nagród i kar. Ten stempelek tak naprawdę może nie mieć tam dużego znaczenia, tak?
Albo pa-, nauczycielka nie przypomniała dzieciom, żeby zjadły śniadanie w szkole, tak? I twoje dziecko wróciło głodne, tak? Albo w ogóle nauczyciel na przykład nie, nie porozumiewa się z dzieckiem, używając czterech kroków zaczerpniętych z porozumienia bez przemocy. To nie są naruszenia, przed którymi my potrzebujemy dzieci chronić. I dobra placówka to nie jest taka, która korzysta z jakichś specjalnych metod i opiera się tylko na tych metodach, jak się będzie opierała, to będzie dobrze, tylko to jest taka placówka, w której dorośli są dorośli, a dzieci mogą być dziećmi. I to może być wsparte konkretnymi koncepcjami, ale wcale nie musi, tak? Może być tak, że tam nie, ci dorośli nie będą znali tych podejść, ale, ale to wystarczy, tak? I tą dorosłość dorosłych poznasz po tym, że dzieci im ufają, że czują w nich autorytet, ale się ich nie boją, nie są przerażone, tak? Tylko chcą za nimi podążać, e, bo po prostu widzą ich, ich siłę, charyzmę, ich ciepło. I jeszcze ostatnia rzecz, która, o której chciałabym tutaj powiedzieć w tym filmie, troszeczkę o niej mówiłam wcześniej, ale chciałabym ją jeszcze tutaj wyłuszczyć bardziej. To jest idea równości, ponieważ w niektórych takich alternatywnych, szczególnie placówkach, możecie spotkać taką ideę równości, tak? Brak hierarchii między nauczycielami, opieka-, opiekunami czy tutorami, a dziećmi czy uczniami. I to jest bardzo ważne, w jaki sposób jest rozumiana ta równość, ponieważ ja jestem ogromną zwolenniczką równej godności, czyli takiej e, godności, równości na poziomie takim egzystencjalnym, tak? Wszyscy jesteśmy sobie równi, ponieważ wszyscy mamy emocje, wszyscy mamy potrzeby, wszyscy mamy granice, niezależnie od wieku, tak? Dorosły, dziecko, to nas łączy i tutaj nie ma różnic. Tutaj jest ta równość, bo, bo jest ta równość potrzeb naszych, tak? Nie, niczyje potrzeby czy emocje nie są ważniejsze ze względu na jego wiek. Natomiast ta równość nie jest na wszystkich poziomach, tak? My dorośli mamy jednak większe doświadczenie życiowe. Jesteśmy bardziej rozwinięci kognitywnie, mamy większą wiedzę i przede wszystkim mamy umiejętność długofalowego przewidywania, której dzieci nie mają. Dzieci przedszkolne absolutnie tego nie mają. W wieku szkolnym to się zaczyna pojawiać, ale to się dopiero rozwija. I naszym zadaniem jest dzielić się tą mądrością i tym doświadczeniem z dziećmi i pozwalać tym dzieciom opierać się na tym doświadczeniu. I mam wrażenie, że dzisiaj niektórzy dorośli trochę się tego boją, tego właśnie pozwolenia dziecku oprzeć się na tym naszym doświadczeniu, wykorzystywania tego naszego doświadczenia, a to jest dla mnie też takim e, ba- bardzo mocno powiązane z tą postawą przywódczą i pod ideą równości próbują ukryć taki swój właśnie dyskomfort związany z tym, z tą postawą przywódczą. I ja bym powiedziała tak, że destrukc- hierarchia może być destrukcyjna i ona będzie wtedy destrukcyjna wtedy, kiedy tam nie ma idei równej godności. Czyli jeżeli hierarchia niesie ze sobą to, że ten, kto w tej hierarchii jest wyżej, jest w jakiś sposób lepszy, jego potrzeby są ważniejsze, to to będzie destrukcyjne. Natomiast jeżeli my spróbujemy wszystko zrównać, to dla dzieci to również może być destrukcyjne, bo one wtedy są postawione do roli, do której nie są rozwojowo gotowe. I my możemy dawać dzieciom naprawdę sporą dozę autonomii w zakresie ich rozwoju, ich nauki, ich samodzielności, ich odpowiedzialności, jednocześnie zachowując przywódczą postawę. I to nie jest bardzo łatwe. To wymaga jednak tego procesu długiego, o którym mówiłam na początku, często dla wielu osób, oczywiście nie dla wszystkich. Dlatego według mnie między innymi w wielu różnych alternatywnych placówkach obserwujemy jednak tak duże trudności, ponieważ to nie jest takie łatwe w tym nawigować. I często twórcy takich miejsc oscylują pomiędzy trochę spełnianiem oczekiwań rodziców, a swoją wizją właśnie chęci tego jak najlepszego wspierania dzieci, a rodzice chcą uchronić dzieci przed cierpieniem, a dzieci bywają totalnie zagubione, bo są stawiane na piedestale i przez jednych, i przez drugich. A dzieci tego wcale nie potrzebują. Także podsumowując, po pierwsze sprawdź, jakie masz intencje szukając placówki. Czy głównie zależy Ci na tym, żeby ona chroniła dziecko przed zranieniem i przed bólem, czy po prostu szukasz miejsca, w któremu zaufasz, tak, że dorośli wiedzą, co robią, żeby zbudować z dzieckiem dobrą relację. I to Twoje zaufanie jest tutaj bardzo, bardzo ważne. Zresztą o zaufaniu e, odnośnie w ogóle innych dorosłych, którzy opiekują się Twoimi dziećmi, nie tylko nauczycieli, ale też <clears throat> opiekunek, dziadków, drugiego rodzica, nagram następny film, także już teraz to zapowiadam. Jeżeli już zastanawiasz się nad wyborem konkretnej placówki, to druga rzecz jest ważna. Zamiast sprawdzać, na jakich koncepcjach bazują te placówki, to po prostu spróbuj poznać, wiem, że nie zawsze to jest możliwe, ale tam, gdzie to jest możliwe, poznaj dorosłych, którzy będą mieli styczność z Twoim dzieckiem. I sprawdź, czy to są dorośli w postawie przywódczej wobec dzieci. I to wystarczy, nawet jeżeli te osoby nie są do końca idealne. I na koniec chciałabym życzyć Tobie samych dobrych wyborów, a jeżeli chciałabyś posłuchać więcej na temat przywództwa, to zapraszam Cię bardzo serdecznie do mojego takiego e, bardzo bazowego, ale też e, najlepiej sprzedającego się kursu pięć kroków, żeby zmienić walkę z dzieckiem we współpracę. I tam właśnie pierwszy krok to jest przywództwo i tam szeroko o tym mówię, e, w ogóle o idei równej godności, o postawie przywódczej i tym, czym ona się różni od postawy autorytarnej. Także jeżeli masz ochotę posłuchać o tym więcej, to na dole pod filmem jest link do tego kursu i dziękuję Ci bardzo za wysłuchanie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!